Rozmowa o 9:00.
Dzisiaj naszym gościem jest Marek Budniak, zielonogórski radny Prawa i Sprawiedliwości, a także doktor historii. Dzień dobry.
Witam serdecznie Państwa, dzień dobry.
Zacznijmy od podsumowania tego, co działo się kilka dni temu na sesji Rady Miasta Zielona Góra. Między innymi był na sesji gość z elektrociepłowni, który tłumaczył, skąd tak wysokie ceny za ogrzewanie i ciepłą wodę w Zielonej Górze, bo mówimy o podwyżce na poziomie około 40%. Przedstawiciel elektrociepłowni tłumaczył to tym, że nie ma już tarczy ochronnej, ale będzie bon ciepłowniczy. Czy to wystarczy? Czy to będzie wystarczające wsparcie dla mieszkańców? Bo faktycznie od tego lipca te rachunki, nazywa się te rachunki rachunkami grozy.
No się okaże, jak to w praktyce będzie. Tak przeglądałem wczoraj jeszcze troszkę internet, media w sprawie tego bonu ciepłowniczego. Jedna rzecz mnie tak uderzyła, no powiedzmy, że wiadomo, że trzeba troszeczkę społeczeństwo uspokoić, to to, że mówi się o tym, że ten bon ciepłowniczy będzie wynosił w tej chwili, takie były konkretne informacje, 1700 zł, w przyszłym roku ponad 3,5 tysiąca złotych. Albo jak wchodzimy w szczegóły, to się okazuje, że jest jednak rozbicie, bo to w zależności od ceny energii ciepła po prostu jest rozróżnienie i tutaj od 500 zł do 1700 za 25 rok, a w przyszłym roku po prostu od 1000 do 3,5 tysiąca. Także tutaj zobaczymy, jak to zafunkcjonuje. Procedura jest dość klarowna, jasna, chociaż jakby są te dwa podstawowe kryteria, czyli cena, ale przede wszystkim też dochód. Dochód na osobę w rodzinie, rodzina jednoosobowa, no to tutaj ma znaczy podany dochód, jaki nie wolno przekroczyć, chociaż tam te przekroczenia będą też po prostu w sposób jakiś taki dość łagodny traktowany, bo tam będzie złotówka do złotówki, to będzie pomniejszane. Jest to na pewno rozwiązanie po prostu jakby zabezpieczające. No, mieliśmy ten taki trudny okres po prostu miniony i te zabezpieczenia, powiedzmy, czy tam ceny były po prostu no, sztucznie obniżane poprzez te dopłaty państwa. No w tej chwili zmieniono strategię. Zobaczymy, jak to zafunkcjonuje. Dobrze, że pomyślano o tych, którzy mają mniejsze dochody. No mam nadzieję, że będzie to no, po prostu właściwie odebrane, że większość społeczeństwa, że tak powiem, odbierze to że jakby jako no plus też, bo przecież no, jesteśmy tutaj no, w takim trudnym czasie. Jak można było po prostu ewentualnie o może innym kalendarzu pomyśleć, ale czy to było realne, też trudno powiedzieć, nie? No bo faktycznie dopiero te wypłaty zaczną się dopiero w przyszłym roku, nie? Także to jest pewien taki niepokojący moment też jeszcze. No, trzymam kciuki, bo po prostu to nas wszystkich też dotyczy. Ci najgorszej sytuacji, którzy się znajdują, te rodziny, po prostu będą miały małe wsparcie ze strony państwa i to jest ważne.
Ja tylko dodam, że wnioski można już składać w Urzędzie Miasta do połowy Grudnia. Drugi temat, wynagrodzenie prezydenta.
Ale jeszcze, pani redaktor, jeszcze chcę powiedzieć, że jednak mimo wszystko, jeżeli chodzi o Zieloną Górę i ceny tego naszego tutaj ciepła, jest kilka takich dość istotnych, bardzo ciekawych wątków, które dobrze było, żebyśmy w tej dyskusji jakby o nich nie zapominali. Tutaj został, myślę o tym haśle komunalizacji, które padło na sesji.
Co pan ma na myśli? Tak, Robert Górski wyszedł z taką inicjatywą.
Tak jest i uważam, że trzeba jakby też wokół tego troszkę pochodzić, bo ostatecznie, tak jak tutaj słusznie zauważał kolega, że są przecież duże strategiczne sprawy, które tutaj samorząd sobie bardzo dobrze w tym radzi, na przykład czy dobrze radzi, czy po prostu no według wiary też możliwości, jak na przykład wodociągi, to dlaczego na przykład ciepło nie może być po prostu zarządzane przez tutaj na poziomie, czy przez prezydenta, przez spółkę miejską. Ta komunalizacja. Tym bardziej, że jak w czasie rozmowy jeszcze przed wejściem na antenę, że były takie okresy, gdzie że właśnie ciepło było w rękach, że tak powiem, <laughs> też tutaj włodarzy.
Tak, kiedyś miasto było właścicielem spółki.
Dlaczego to jest dla mnie też takie istotne? Bo tu jest następny element, który oczywiście warto też przypomnieć, że źródło tego ciepła, czyli powstaje poprzez spalanie gazu w Zielonej Górze, a ten gaz jest polskim gazem, bo przecież mamy drugą magistralę, którą budowała ta elektrociepłownia a spod Kościana i on tu po prostu nas zasila. To nie jest żaden gaz, który płynie do nas kontenerowcami, czy po prostu nie jest to, żeby wiadomo, że już rosyjskiego gazu nie używamy, ale po prostu to są aspekty, które warto też przypominać i warto jakby też szukając jakichś racjonalnych rozwiązań, tych najbardziej takich bliskich ludziom i po prostu, które no po prostu, żeby one też padały i żebyśmy w toku dyskusji po prostu też o tym pamiętali. Także ciekawe padły tu rozwiązania. Oczywiście no, opcja rządząca, że tak powiem, jest przeciwna, no to po prostu oczywiście to jest, mają do tego prawo. Ale dobrze, że takie hasła też padają. Ja uważam, że to powinniśmy o tym też pamiętać.
Ja dodam, że my te pytania zadawaliśmy prezydentowi, który był gościem w piątek porannej rozmowy i zapraszam do odsłuchania tej audycji.
Dziękuję.
A teraz przejdźmy do kolejnego tematu, czyli wynagrodzenie dla prezydenta. Radni zgodzili się na 5% podwyżkę. Teraz prezydent będzie zarabiał łącznie z dodatkiem około 15 tysięcy złotych brutto. I moje pytanie brzmi, czy to dużo, czy mało? Bo radni z waszego klubu podkreślali, że jakby kwota jest w porządku, ale powinniście na ten temat rozmawiać.
Podwyżki.
Tak, kwota podwyżki jest w porządku, ale temat powinien być dopiero poruszony, kiedy będziecie znać przyszłoroczny budżet, projekt przyszłorocznego budżetu.
No tutaj proszę pani redaktor i proszę państwa, no jest tak, że jesteśmy, zresztą byliśmy tego i w poprzednich kadencjach i przy poprzednim prezydencie zdania, że mimo wszystko to uposażenie prezydenta jest do stopnia odpowiedzialności, do budżetu, jakim zarządza, jest zbyt niskie. No ale tak ustawodawca to chciał, tak to zmontował, ponieważ weszła nowa ustawa Czyli poprawka o te kilka procent, nieduża jak na tą skalę, no to myślę, że to nie jest zły ruch, bo tak też to powinno się odbywać. No po prostu są zbyt niskie, jak się porównuje z płacami na przykład zarządzających jakimiś spółkami miejskimi, no to po prostu oni więcej zarabiają niż tutaj po prostu prezydent. To też tutaj trzeba jakby o to dbać, żeby to jakby optymalnie było. Tyle, że tutaj są pewne takie uwagi, że tak powiem, zawsze na marginesie, bo mimo, że jesteśmy wspólnotą, ale samorządową, no to jednak tu jest to jakaś tam polityka. Tu chciałbym, zgadzam się z kolegą i to było stanowisko też klubu PiS-u, radny Maćkowiaka, że lepiej by to było, jakby to było po prostu przy budżecie ta uchwała się pojawiła. Zresztą w poprzednich kadencjach, ale przy poprzednim prezydencie najczęściej tak się też działo, że te regulacje pojawiały się bezpośrednio przy uchwale budżetowej, czy tam bardzo blisko tej uchwały budżetowej. A teraz na razie no, nie wiemy, co tam w tym budżecie będzie, jakie wyjdą zadłużenia i tak dalej. Ono cały czas rośnie ten dług, a miał maleć, nie? Także tutaj to jest takie niepokojące. Także tak jak Górski, radny też podkreślał Górski, że po prostu trzeba wiedzieć, za co ta podwyżka jest, dlatego głosował jako jedyny przeciw. No my głosowaliśmy za. Ale jeszcze jedną rzecz powiem. Wypominając radnym Platformy. Dzisiaj Pabierowski dla nich zarabia za mało, a Kubicki zawsze zarabiał dla nich za dużo i po prostu nie głosowali za podwyżkami dla Kubickiego, albo się wstrzymywali, albo się po prostu wychodzili z sali. Także no, niekoniecznie to po prostu dobrze świadczy o tej opcji, ale mówię, to jest sytuacja jednak polityki. Nie tak to w polityce niestety bywa, chociaż nie powinno tak być.
A skoro mowa o przyszłorocznym budżecie, już lada moment poznamy zawartość tego projektu. I co według pana powinno się w tym budżecie znaleźć? Czy to powinien być budżet inwestycyjny, czy raczej miasto powinno zacząć oszczędzać? Jak pan widzi ten temat?
Ja generalnie uważam, że hasła, z którymi Platforma wygrała te wybory, nie były dla mnie przekonujące, bo tam przede wszystkim chodziło o to, że miasto jest zbyt zadłużone po prostu i ciągle ten dług rośnie. Ale uważam, że akurat, znaczy to taki populizm był moim zdaniem, bo praktycznie rzecz biorąc większość miast, zresztą tak to wszystko jest skalkulowane, skomponowane, że po prostu no, mało jest miast, które po prostu mają zbilansowane, że tak powiem, tutaj te działania. Dla mnie jako radnego, w żaden sposób nie ekonomistą, ani też nie byłem, no tam zarządzałem jakimś przedsiębiorstwem niedużym, po prostu jak szkoła na przykład, no, ale mimo wszystko kwestią podstawową jest to, że instytucja, która sprawdza ten budżet, czyli Regionalna Izba Obrachunkowa, czyli projekt budżetu, zawsze stwierdzała, że on jest prawidłowo skalkulowany, czyli to zadłużenie po prostu no, jest jakby niegroźne, w tym sensie, że jest do spłacenia oczywiście w jakimś tam, a tym bardziej, że Wielokrotnie było podkreślane, że są sektory bardzo zaniedbane w mieście, że trzeba, że tak powiem, szukać środków, inwestować i Kubicki bardzo dużo inwestował. Oczywiście no, dyskutujemy, czy było to celowe, czy było bardzo potrzebne.
A prezydent Pabierowski dużo inwestuje według pana?
A Pabierowski na razie, że tak powiem, nie, poza to, co było takim sztandarowym hasłem też, powiedzmy, że budowa amfiteatru, budowa stadionu lekkoatletycznego, co też jako byłego sportowca mnie bardzo też interesuje. Zawsze byłem za tym i Kubickiemu, tamtej ekipie też jakby to uświadamiałem, że trzeba pamiętać o sportowcach w tej dziedzinie sportu i piłkarzach, bo widowni nie ma porządnego stadionu. To po prostu jakby zapowiedzi były, ale no zobaczymy, no coś tam się wydarzyło, zobaczymy, jak będzie przy tym budżecie, bo praktycznie obwodnica zachodnia, no to jest przejęcie po prostu, ja nie mówię, że to źle, bo to bardzo dobrze, że jednak ta obwodnica zachodnia, bo to był pomysł też poprzedniej ekipy i między innymi mojego ugrupowania, żeby po prostu się w tą, że tak powiem, tutaj włączyć, czy po prostu to kontynuować i to jest kontynuowane, ale oryginalnych jakichś rozwiązań
Czyli brakuje panu takich autorskich inwestycji?
tak, no na razie ja nie widzę żadnej koncepcji po prostu tutaj tej władzy po prostu, która by chciała jakieś swoje piętno tutaj poza tym hasłem oszczędzamy, co wcale nie znaczy, że oszczędzamy, bo nam dług, zadłużenie rośnie, ale kontynuacja z poprzednich przedsięwzięć. Jeżeli, że tak powiem, zobaczymy przebudowany amfiteatr albo jakiś zauważany już zaangażowany etap, czy też powiedzmy ten stadion się w końcu zacznie już modernizować tak na skalę taką, jaką oczekujemy, to wtedy czapka z głów i powiedzmy dziękuję bardzo, pogratuluję, ale tego na razie nie ma. Także czy on będzie inwestycyjny, tak jak powiedzmy zapowiada, poczekamy, zobaczymy. No powinien być, nie? Nie róbmy jakiegoś mitu, nie wiadomo czego z tego zadłużenia, bo no po prostu no, póki co jak miasto inwestuje, chce się rozwijać, to będziemy zadłużeni.
I na koniec jeszcze mam pytanie do doktora historii, bo przed nami 11 listopada, Narodowe Święto Niepodległości.
Nie powinien, nie, skala oczywiście nie powinna być nie wiadomo.
Proszę powiedzieć, jak my, zielonogórzanie, powinniśmy świętować ten dzień?
Przede wszystkim bo powinniśmy świętować, bo to jest najważniejsze święto niepodległości. To, że dzisiaj jesteśmy jako wolna Polska, Trzecia Rzeczpospolita, zawdzięczamy to naszym przodkom, naszym dziadkom, naszym dziadom, naszym ojcom, którzy po prostu no, wywalczyli nam tą niepodległość mimo najróżniejszych okoliczności po prostu i cieszę się, że takie święto jest. Można dyskutować, czy to akurat 11 listopada, ale też historycznie jakby to się ułożyło tak, że po prostu to, no bo może im w maju było przyjemniej. No teraz listopad, <clears throat> przepraszam, jest taki jak jest. Ja uważam, że dobrze, że jest to dzień wolny, że na pewno, że na przykład takie marsze niepodległości, bo nie tylko warszawski, który jest najpotężniejszy, największy, mam nadzieję, że odbędzie się bez żadnych incydentów i że będzie podobnie jak w Lublinie, ale w Zielonej Górze się też odbywają, ale też i nawet w Zielonej Górze, bo w Starym Kisielinie odbywa się też Marsz Niepodległości, co warto też powiedzmy tutaj przypomnieć, tutaj Były dyrektor szkoły tam po prostu to organizuje i tak dalej.
Ale w Zielonej Górze też odbędą się uroczystości.
Także to jest to. Odbywają się też uroczystości religijne, odbywają się piosenki, się śpiewa, że tak powiem, patriotyczne, występy artystyczne. Cieszymy się z tego święta. Ja chcę jedną rzecz podkreślić i tutaj, bo to jako radny mam w sumieniu też obowiązek i przed moimi wyborcami, jednak mimo wszystko to, co proponuje obecny układ rządzący, jest po prostu no, w pewnym sensie, no nie ja go nie akceptuję, bo przy prezydencie Kubickim, że tak powiem, to święto przygotowywaliśmy wspólnotowo. To znaczy, kto co chciał dołożyć do tego świętowania, to miał taką możliwość, taką szansę, nie? W tym roku po raz pierwszy w obchodach nie ma oficjalnie złożenia wiązane kwiatów, zapalenia zniczy przy tablicy ofiar reżimu komunistycznego w Polsce, bo pamiętamy o wszystkich, którzy walczyli o tą niepodległość naszą, a to są ci najbliżsi nasi tutaj z tych ostatnich, powiedzmy też lat, którzy starali się o tą niepodległość i to była taka inicjatywa, która tam powstała gdzieś na przełomie, w końcówce lat, znaczy w końcówce lat 18, 19 i to ostatnie lata były. Jeszcze w ubiegłym roku zaprosiłem Marka Kamińskiego i po prostu, no, czy tam wspólnie rozmawialiśmy o tym, to się znalazło w obchodach, a w tej chwili nie ma. No ale my pójdziemy i będziemy składali kwiaty przy moja...
My o tym, co będzie się jeszcze działo, będziemy informować na antenie Radia Zielona Góra.
Tak, bo to dzięki historykom ta tablica też powstała w Polsce i stowarzyszenie.
Musimy już zakończyć naszą rozmowę, bo nasz czas dobiega końca. Ja bardzo dziękuję za rozmowę.
Tak, bardzo proszę.
Marek Budniak, zielonogórski radny Prawa i Sprawiedliwości, a także doktor historii, był dzisiaj naszym gościem.
Bardzo dziękuję i miłego świętowania 11 listopada.
Rozmowa o 9:00.